Poznaj system dozowania mydła w pianie lub w płynie, system S cztery. System dozowania S cztery może być sensorowy, tak jak jest tutaj w przypadku za mną dozownik sensorowy, ale również może być manualny. Sensorowy polega na tym, że dozownik w środku ma baterię, podkładasz rękę i dozownik sam dozuje Ci odpowiednią dozę mydła. W przypadku dozownika manualnego należy przycisnąć przycisk, który znajduje się na dole dozownika. Dozowniki występują w kolorze białym, czarnym lub srebrnym. Systemy dozowania mydeł w płynie marki Tork są to tylko i wyłącznie systemy zamknięte. Co to oznacza? Oznacza to, że do dozownika wchodzi kartridż mydła. Dozowników marki Tork nie uzupełnia się mydłem wlewanym z opakowań pięciolitrowych. Korzystając z mydeł w opakowaniach jednorazowych, jednolitrowych, masz pewność, że mydło jest bezpieczne, higieniczne i zawsze zużyjesz je do końca. Tak wygląda mydło w systemie S cztery. Pojemność z opisem, rodzajem, kodem oraz odpowiednią końcówką do tego typu dozowników. W systemie S cztery masz do wyboru mydła w pianie, w płynie lub dezynfekcję. Mydło w pianie do dozownika S cztery ma aż dwa i pół tysiąca doz. Mydło w płynie tysiąc. Do zasilania dozowników sensorowych do mydła w płynie potrzebne będą cztery baterie R czternaście. W dozowniku znajduje się również czujka, która będzie informować Cię o stanie zużycia baterii. Pamiętaj, że aby móc skorzystać z mydła, musisz przed włożeniem mydła do dozownika przekręcić blokadę. Przewagą mydeł w pianie jest to, że na dłoń otrzymujesz gotową porcję mydła, która łatwo się rozprowadza, łatwo spłukuje i pięknie pachnie. Do wyboru masz mydła zapachowe i bezzapachowe. A teraz zobacz, jak włożyć baterię i mydło w płynie.